Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
Ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczki wygłupię. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i z powodu pewnej kultury, która tam jest. Natomiast WHO nie zaleca, eksperci nie zalecają.
Marszałek Grodzki, profesor, pulmonolog, lekarz przecież, pisze na Twitterze, że w obronie przed koronawirusem ważne jest, aby często dezynfekować ręce, i tu się panowie zgadzają, i nosić maseczki, gdy jesteśmy zakatarzeni lub czujemy się grypowo. Senat reaguje szybko. Nakazałem rozmieścić w Senacie pojemniki do dezynfekcji i maseczki.
Ale nie widziałem ani jednego senatora w maseczce jako żywo, a mamy sezon grypy.
Ale może nikt nie jest zakatarzony.
Może. To po co maseczki?
No jakby ktoś był zakatarzony.
Aha.
No pan marszałek broni Senat przed koronawirusem.
A przed grypą?
Panie profesorze, bo to jest to pytanie, pan trochę tutaj, inaczej.